Na stadionie powiatowym przy Okrzei w Pile odbył się siódmy PKO Bieg Charytatywny. Piła po raz pierwszy dołączyła do tego wydarzenia, które jednocześnie odbyło się w 12 miastach Polski.
Jesteśmy na siódmym biegu charytatywnym. Bardzo się cieszymy i tu to nie jest tylko mój głos, ale również głos naszych mieszkańców, którzy przyszli nas odwiedzić, że jest on w Pile. Do tej pory w naszym regionie odbywał się sześciokrotnie w Koszalinie, a teraz mamy to, jesteśmy, biegamy, jesteśmy na pięknym stadionie powiatowym w Pile. Dzięki uprzejmości pana starosty udało nam się zorganizować przepiękną imprezę. Na to liczymy, że będzie taka współpraca i zarząd PKO Banku Polskiego doceni nasze starania.
Przede wszystkim oprócz szczytnego celu, to wydarzenie jest na pewno też ogromną promocją dla naszego stadionu powiatowego w Pile. Stadion powiatowy w Pile to jeden z 12 stadionów, w którym dzisiaj właśnie to wydarzenie jest organizowane. Można powiedzieć, to strategiczny partner, marka nie tylko ogólnopolska, już można powiedzieć europejska. Polski Bank PKO to partner, który z pewnością nie tylko, tak jak wspomniałem, pomaga to miejsce swoim autorytetem, ale kto wie, czy być może nie otwiera drzwi do kolejnych tego typu przedsięwzięć sportowych. Powiem tylko tyle, jest mi niezmiernie miło, że to właśnie w Pile ten konkretny stadion powiatowy, zresztą miejsce, które żyje cały rok, został wybrany i wytypowany przez naszych partnerów do organizacji dzisiejszego przedsięwzięcia.
Ambasadorem biegu w Pile był Tomasz Czubak, znakomity lekkoatleta, rekordzista Polski w biegu na 400 metrów.
Ja się cieszę z remontów, z budów obiektów lekkoatletycznych, bo są potrzebne. Bez tych obiektów nie będzie takich imprez, a przede wszystkim młodzież nie będzie przychodziła i korzystała z rzeczy. Jeżeli chcemy, zakładamy buty, koszulkę, idziemy potruchtać na początku na pewno na spokojnie, a na pewno te endorfiny u nas takie będą, że będziemy zmęczeni, ale uśmiechnięci. Co jest ważne później w kontekście Igrzysk Olimpijskich nawet, bo na takich stadionach rodzą się mistrzowie.
W biegu wzięło udział 300 zawodników, łącznie 65-osobowych sztafet. Zawodnicy przez godzinę pokonywali okrążenia na bieżni. Liczył się dystans, jaki pokonali. Cel biegu był niezwykle szczytny. Biegacze zbierali na stypendia dla młodych sportowców.
Nazywamy się Biegowy Kuźnik, dlatego że w każdą sobotę o 7:30, nie tylko jak tu stoimy, ale jeszcze więcej nas, biegamy Kuźnik. Dzisiaj chcieliśmy spróbować coś innego, a jeszcze taki szczytny cel, więc nie mogło nas tutaj zabraknąć. Lubimy rywalizować i dawać siebie wszystko, więc i szliśmy na całość.
Jestem z całą rodziną, Kacprem, Iloną, mamą, Mają i Wojtkiem rodzeństwem. Jesteśmy w sumie z Rogowa, ale mama pracuje w Żninie, ja w Bydgoszczy, w PKO obie. Bardzo fajna organizacja, w ogóle stadion bardzo ładny, zadbany. Zachęcamy wszystkich do aktywności sportowej, naprawdę warto biegać.
Mega pozytywne doświadczenie, bardzo fajna atmosfera, organizacja na mega wysokim poziomie. Bieżnia świetna, bardzo szybka, także ja jestem amatorem w tej dziedzinie, także bieganie po lesie i asfalcie, a bieganie po bieżni niesamowite.
Najlepszą drużyną, która pokonała w sumie 52 okrążenia, okazała się ekipa średniaków z PLKS Gwda Piła.
Jestem dzisiaj z kolegami, z Remkiem, Kubą, Frankiem i z Konradem. Reprezentujemy klub PLKS Gwda Piła i cóż, wygraliśmy dzisiejsze zawody. Trenujemy w zasadzie od 6 do 7 razy w tygodniu, więc praktycznie codziennie. No, biegamy dystanse średnie od 800 do 3000 metrów. No i tak naprawdę jest to już nasza, można powiedzieć, że praca. No na pewno jest to zaszczyt, no, impreza ogólnopolska, ponad 50 drużyn dzisiaj, więc no naprawdę zaszczyt dzisiaj zwyciężyć. Bardzo fajna impreza, mamy nadzieję, że za rok w Pile uda się to powtórzyć. Warto biegać!
W ramach wydarzenia odbyły się także biegi dzieci oraz piknik rodzinny.
Mam na imię Ignaś i przyjechałem z Kaczor i dostałem medal, bo przebiegłem 200 metrów.
Mama chyba jeszcze bardziej dumna i bardziej przeżywała. Przyjechaliśmy specjalnie z Kaczor, rejestrowaliśmy się wcześniej przez internet, żeby Ignaś dzisiaj mógł wystąpić. Dla niego to wielkie wydarzenie, przepiękny medal, koszulka, które na pewno u nas zawisną w domu. Dzisiaj tata nie mógł być obecny, ale na scenie dopingowała ciocia, brat, także my wszyscy jesteśmy bardzo dumni.
Generalnie wydarzenie bardzo fajne, dużo chętnych, dużo młodzieży, dużo przyjechało klubów, dużo z innych miast przede wszystkim. Dzięki temu obiektowi, który jest stadion na Okrzei, który został zmodernizowany przez Starostwo Powiatowe w Pile, tętni życiem. Odbywają się nie tylko tutaj zawody sportowe, odbywają się mecze, zabawy, imprezy, koncerty. Także obiekt bardzo spełnia swoje oczekiwania i przede wszystkim jest dla mieszkańców o każdej porze dnia.
Debiut Piły w tym wydarzeniu okazał się bardzo udany. Zajęliśmy czwarte miejsce w kraju.